Siemanko wszystkim, ja jestem SzymiX, was w następnym odcinku i dzisiaj znowu z nami Kuba.
Ej, no by...
I dzisiaj idziemy, widzowie, po nasze, nasze pieski, ale ja, widzowie, też będę miał kota, spokojnie. Wiecie, że ja wolę koty, a nie psy, co prawda Kuba woli psy. No ale dobra, też będę miał tego psa. Eee, I widzowie, nas, żeby nam się udało zdobyć, więc proszę, trzymajcie za nas kciuki i w ten sposób zostawcie łapkę w górę. I zasubskrybujcie kanał, bo wbijam dwieście subskrypcji. I odcinki macie we wtorki i w soboty o godzinie piętnastej trzydzieści. Dobra. Mamy tutaj, jak widzicie, w ostatnim odcinku robiliśmy sobie te enchanty i tak dalej. A dzisiaj ruszamy, Kuba. Najpierw może idziemy przez wodę chyba. Czy w, przez las idziemy, czy przez wodę?
Tam. Czekaj, to nie będziemy.
Czekaj, ja sobie zapiszę kordy naszej wioski może lepiej, co?
No.
Dobra, już Kuba, od... Kuba chce iść w tamtą stronę, więc lecimy w tamtą stronę. Ciekawe, czy znajdziemy psa, mam nadzieję, że znajdziemy. Mieliśmy, Kuba, płynąć sami. O, mamy delfina i może delfin nam pomoże, będzie szybciej.
I nie chce mi się. Baba, to po co się kręcasz? Jest prosto, a nie kręcisz.
Prosto, prosto idziemy cały czas? Dobra, lecimy prosto, damy wam, widzowie, znać, jak będzie jakiś las.
Mhm.
Dobra, widzowie, my już jesteśmy tutaj. Bo co prawda po drodze znaleźliśmy statek, ale idziemy, idziemy i na razie znaleźliśmy akacjowe, więc trochę przejdziemy, mam nadzieję, że zaraz będzie, bo psy występują chyba w iglastym biomie, z tego co się nie mylę. Czy w jeszcze w jakimś?
W każdym lesie, nie tylko tym. Tylko nie się nie.
Co?
W każdym lesie będą psy, tylko nie tym.
Ja myślałam, że psy tylko występują w iglastym.
Dupa, co oszukujesz?
Dobra, idziemy po prostu przed siebie.
Nie zgub się. Gdzie ty idziesz?
No idę prosto cały czas. A ty gdzie jesteś?
To jest, to jest prosto?
No nie, Kuba jest noc, Kuba jest noc, ratuj mnie.
Masz? Nie jęcz.
Ej, czekaj, ja zaraz zginę, zginę zaraz.
No słabo.
Boże. Ja nie widzę cię, czekaj, bo się zgubiłem. Dobra, widzowie, już jesteśmy w jakiejś wiosce, nie wiem. Ale ja chodzę, ak- chodzę aktualnie i zbieram sobie itemy z wiosek.
Już mam napisane.
Ej, ale ta wioska jest potężna. To nam się...
Ja mówię, wielka.
To nam się...
Nasza. Może tutaj pójdziemy mieszkać?
To nam się... O, chlebek!
Może tu pójdziemy nie.
Chlebki.
Ej, a, a są te creepery?
O!
No Szymon.
Uważaj!
No zebrałeś.
Jak są gry? Dobra, ja niszczę z tej wioski, bo mi się to przyda.
Czemu w polskim serwerze nie ma kuna zablokowany creeperów?
Co?
Czemu to nie zrobiłeś?
Nie wiem. O, mam emerald!
Tam teraz na Dobra, daj chwilę. Stop.
Jeden. Dobra! Widzowie, mam dosyć. Koniec tej wioski, idziemy gdzie indziej. Kuba chce tu zrobić, zrobić jakąś inną wioskę. Na przykład tam będziesz e, nasza wioska jedna, a tu Kuba chce zrobić drugą wioskę.
Będziemy mieć kilka osób.
Więc dajcie znać, czy to jest dobry pomysł, czy to nie jest dobry pomysł.
Tak, zajebisty.
Dobra, chodźcie. Chodź, Kuba, idziemy. Ej, może się, ej, może się prześpimy w tej wiosce, co?
Innego nie ma. A zginiemy i tu się ponad tepniemy. Demoniu.
No właśnie, w sumie...
Czekaj, nie, musimy wprost, tędy musimy.
Wzdłuż... Czekaj, bo cię znowu nie widzę, Kuba, ja cię ciągle gubię. Gdzie ty jesteś? Już cię nie widzę.
Na górce.
Na górce. Nie wiem. Ej, nie wiem. Jestem na tej wiosce, a ty w którą stronę poszłeś?
Na górce tej wiosce jestem.
O, teraz cię widzę, dobra. Dobra. Idziemy w ta... Gdzie, gdzie jest ten, gdzie jest ten las w końcu?
No i gdzie jest? Gdzie jesteś w końcu?
No idę za tobą, idę za tobą, leć. Teraz idę za tobą.
No, idziemy prosto. Tędy idziemy.
Boże, jakie to duże jest. Ej, ale mamy dobrą zbrojkę teraz, nie gadaj.
A ja zrobiłem.
Ale już nas jest przynajmniej... O, ej, a nie, to jest pustynia teraz. Na pustyni chyba też nie ma psów. Koty są na pustyni chyba. O, może kotka?
Ej, a może taką tą, taką tą ruskę. To taką tą, jak nazywasz ta ruska ta?
Pustynną?
No, już dawno już nie widziałem. Już, już, już rok nie widziałem.
Ja widziałem.
Ja już rok nie widziałem. Tylko takie.
Kurna, głupie te pająki.
Moje.
Nether.
Moje. Byłem pierwszy.
Kuba, moje, moje! O ile mobów za tobą biegnie!
Dupa.
Kuba, uważaj. Uważaj lepiej.
Mamy dwa.
Lol. O Boże, uciekaj, uciekaj, uciekaj. O nie, czy ja właśnie spaliłem ten? Czekaj, czekaj.
Kilo?
Nie, nie kilof. Złoto spaliłem, stąd co wykopałem, ale dobra, walić to, idziemy.
Aha, idziemy.
Idziemy dalej.
Dziewięć.
Dobra, widzowie, jesteśmy już w innej wiosce. Sorry, ale nie nagrywałem tego.
Patrz jaki falt. Patrz, kik.
Co?
Ja chcę to mieć.
<gasps> No to musisz... A to trzeba to oswoić. Ej, ile mamy emeraldów już z tej wyprawy? Dwa...
Ja chcę to.
jedenaście. A da się to w ogóle oswoić? To jest lama.
Ja chcę lamę.
A nie wiem, czy się da siodło na nią położyć.
Ja chcę lamę. Da się. Ja chcę lamę.
Kuba, wiesz, ja taką lamę widziałem niedaleko naszej wioski.
Ja chcę lamę.
Ja ją widziałem niedaleko naszej wioski. Ej, w sumie...
Ja chcę lamę.
Ej, przydadzą nam się kaktusy, może wezmę.
Ja chcę lamę.
Zrobimy farmę kaktusów. O, tu jest... Ej, tu jest jeszcze jeden.
Ja chcę mieć lamę.
O, tu! Ej, ta wioska też jest w sumie duża.
Czekaj, zaraz sobie fotę zrobię.
Co?
O te.
Kuba, z tej wiosce... Znowu chcesz w tej wiosce być? Tą wioskę też chcesz mieć?
No.
Boże, ty chcesz wszystkie wioski mieć.
No.
Kuba, to nie wiesz, że to nie ma sensu. O, dobra, zabiję przynajmniej golema. Będę mieć żelazo.
Ja chcę lamę.
Dobra, czekaj, spróbuję zabić tego go... No lamę ci zrobimy w innym odcinku.
Mm.
Obiecuję, obiecuję ci.
Mm. Mm.
Obiecuję ci, tylko nie wiem, ale chyba da się na lamie siedzieć? O, kot!
Da się.
Ej, kot jest!
Masz to było?
Kot jest, kot!
Nie chcę kota. Chcę lamę.
No dobra, chodź po tego psa w końcu idziemy.
Dobra. Daj to.
To nie jest, to nie jest lama, Kuba, to jest wielbłąd.
A.
Ej, jaki ładny, jednak, jednak ja, ja go chcę.
<laughs> To jest moje.
<laughs> Ej, siedzę na nim.
Daj chwilę, no. Jest.
Ej, ej, masz siodło?
A daj to!
Co?
No wiesz.
Siodło? No Kuba, ej, widzowie, Kuba wpadł na pomysł, że chce mieć lamy, więc będziemy też szukać lamów, ale Kuba zbieraj kaktusy, bo kaktusy lamy jedzą chyba. Te wielbłądy znaczy.
A nie to?
No właśnie to chyba, o to jedzą właśnie.
No tam się Dobra, już mam dużo. Idziemy.
Ja mam, ile masz tego? Ja mam czternaście, dobra, w sumie można zrobić tego farmę.
Ja mam osiem.
Ile masz?
Osiem.
Dobra, to powinno ci w sumie starczyć.
No nie żartuj.
Oj, to jest ten biom, co jest terakta, terakota. Ej, mamy takie...
Jaki fart.
Kopiemy? Kopiemy czy nie?
No nie.
Będziesz coś... Kopiemy to czy nie?
Zrobimy te, rób tutaj tego. Eee, to
Wiesz, z tego byśmy mogli wieżowce budować, wiesz?
No ja wiem, robię to.
Kopie... Kopiemy to czy nie?
Nie wiem razem.
Boże, Kuba, wszystko innym razem. Ej, może zapiszę kordy, co?
Ja już ja Stefa to zrobiłem.
Ej, to ja to mam, Kuba, dawaj, zbieramy to, to jest fajne.
Mam. Dobra, idziemy szukać ten.
No już, już cię zgubiłem z tropu.
No nie chcę u ciebie.
A dobra, no dawaj. Gdzie? O, zaczyna się chyba co innego. Dobra, widzowie, teraz idziemy już szukać naprawdę tego lasu i dopiero wam dam znać, jak będzie ten las.
Ale jaki fart, Jezu, ona zabije.
Widz... Dobra, widzowie, już mamy psy. Co prawda trochę nam się zeszło, ale mamy. Oswajaj, Kuba. Mam! Postęp dokonany. Chodź, pies. Ej, ale mamy go oswojonego, to jest mój pies? Naprawdę? On... Ej, czego...
Ja mam dwa już.
Czego on za mną nie idzie?
A jest głupi tak ty.
A za tobą idzie?
No, dwa idą.
No zobacz, nie idzie za mną.
Ej, patrz.
Po to, po co ci dwa psy?
Albo tak.
Czekaj, Boże, Kuba, czekaj. O, też mam jeszcze jednego, chcę jeszcze jednego mieć. Dobra, mam dwa psy. Ha, jak ty. Dobra, chodźcie.
Dobra.
Chodźcie, pieski.
O ja, oto będziemy kuna dwie godziny wracać.
No, będziemy na pewno. Dobra, mam dwa psy. Kuba, gdzie ty jesteś?
No idę.
Dobra, chodźmy. Ej, zgubiły się. Ej, tylko jeden jest. Czekaj, moje psy się zgubiły.
Ja jestem po wodzie, czekam.
A dobra, teleportują się za mną. Dobra, idę, Kuba, idę. Czekaj, Kuba, gdzie ty jesteś? Dobra, widzowie, dam wam znać, jak, jak wyjdę z tego lasu.
Po wodzie czekam.
Dobra, widzowie, już mamy psy, w końcu się udało. Mamy tutaj pieski. Kuba, ty masz swoje psy?
Dobra, widzowie, już po wszystkich porażkach patrz, Kuba, w tamtą stronę jest nasza wioska. Kuba, co się znowu z tą stało? O nie! Nie idźcie tam, moje psy. Dobra, już idziemy. Tam jest nasza wioska w tamtą stronę, Kuba.
Wolniej musisz, a musisz wolniej chodzić, musisz,
O, patrz, już widać naszą wioskę, zobacz. Widać. To prawda, nie wiem, jakoś nie z tej strony przyszliśmy.
musisz wolniej chodzić.
Nie, bo one, ale one się tepają, nie musisz, możesz iść szybko, bo się tepają.
Takie kółko było zrobione.
No, ej, ale ja myślałem, że... Ile nam to zaszło? Chyba coś z godzinę, coś takiego.
A dwie.
Nie, dwie godziny, nie, coś ty, Kuba.
Była dłuższa droga wracania.
No, króć, dłużej się wracało w sumie. Ale już teraz masz psy przynajmniej. Będziesz, nie będziesz mi mówił, chodź, bo nie ma, chodź po psy, chodź po psy, chodź po psy.
Chodź, tak jest.
Ja idę do moje, na moje łóżko ich wziąć, a ty?
Jak ty będą?
Gdzie będą twoje? Tu? A gdzie twoje chcą być? A gdzie moje będą? Moje będą tu. Chodź, chodźcie, pieski. O, dobra. O nie, jednego tepnęło za domasz. O nie, czego jednego tam tepnęło? Czekaj, czekaj, ja jednego muszę usiąść. No głupi psie, chodź tu. Dobra, psy moje są tutaj. Kuby psy są tutaj. Kuba ma trzy nawet. Czego ten jeden jest taki dziwny mały? Dobra, kończymy ten odcinek. Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję dzwoneczkiem i odcinki macie we wtorki i w sobotę o piętnastej trzydzieści. Pa!
Panu by.